Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Szymus i zapraszam na kolejny materiał poświęcony Wojsku Polskiemu. Tematem dzisiejszym będzie odebranie pierwszego egzemplarza zmodernizowanej do standardu M armatohaubicy samobieżnej Dana. Pojazd zaprezentowano na tegorocznej edycji Międzynarodowego Salonu Przemysłu Obronnego w Kielcach. Powstał on na bazie decyzji z dwa tysiące siedemnastego roku, jaka zapadła w Zarządzie Wojsk Rakietowych Artylerii Inspektoratu Wojsk Lądowych Dowództwa Generalnego Rodzajów Sił Zbrojnych. Do drugiego kwartału dwa tysiące dziewiętnastego roku ostatecznie ustalono zakres wymagań, jak i również zakres samej modyfikacji. Za prace dotyczące stworzenia pakietu modyfikacyjnego, jak i również przeprowadzenie prac na pierwszym egzemplarzu odpowiadać miały Wojskowe Zakłady Uzbrojenia S A w Grudziądzu, ściśle współpracujące z firmą I G Polska oraz producentem armatohaubic Dana, firmą Excalibur Army z Czech. Zdecydowano się nie ruszać głównego uzbrojenia, a więc stu pięćdziesięciodwumilimetrowej armatohaubicy z lufą o długości trzydziestu sześciu i pół kalibra. Miano się skupić przede wszystkim na polepszeniu komfortu pracy oraz świadomości sytuacyjnej załogi. Zmiany miały także objąć układ napędowy, aby polepszyć właściwości terenowe, jak i również przede wszystkim zmniejszyć zużycie paliwa przez pojazd. Prace posuwały się bardzo sprawnie dzięki ścisłej współpracy z czeskimi firmami. Oparto się na wypracowanych przez nich rozwiązaniach z myślą o modernizacji Dan, tak dla czeskich sił zbrojnych, jak i również pozostałych eksportowych użytkowników. Bazą w tym wypadku była ostatnia modyfikacja oznaczona M dwa. Najbardziej widocznym elementem w jej wypadku jest nowa, przeszklona kabina. Zapewnia ona przede wszystkim o wiele lepszą widoczność podczas prowadzenia pojazdu. Wyposażona jest w nowe układy filtrujący oraz klimatyzacyjny, jak i również jest o wiele lepiej zaizolowana cieplnie oraz dźwiękowo. Załoga ma do dyspozycji siedziska redukujące efekty wybuchu pod pojazdem, jak i również kierowca ma o wiele lepszą świadomość sytuacyjną dzięki dodatkowym kamerom pokrywające strefy znajdujące się poza wzrokiem kierowcy. Załoga ma do dyspozycji zautomatyzowany system kierowania ogniem Topaz, zresztą już wcześniej zainstalowany na Danach wzór siedemdziesiąt siedem w ramach przeprowadzonych wcześniej modyfikacji. Zastosowano nowe instalacje hydrauliczne, które dwukrotnie przyspieszyły czas podnoszenia i opuszczania podpór, dzięki czemu pojazd jest w stanie szybciej zajmować oraz opuszczać stanowiska ogniowe. Wzrost masy o siedemset pięćdziesiąt kilogramów względem pierwotnej wersji został zrekompensowany dzięki modyfikacjom w układzie napędowym. Silnik Tatra T trzy dziewięćset trzydzieści kropka pięćdziesiąt dwa zostanie zmodyfikowany do standardu M. Obejmuje on przede wszystkim instalację sprężarki firmy Holset model H X pięćdziesiąt wyposażoną w chłodnicę powietrza doładowującego. Zmodyfikowano również układy chłodzenia, jak i również dolotowy oraz wydechowy.
Wzrost mocy może nie jest duży, z trzystu czterdziestu pięciu do trzystu sześćdziesięciu koni. Jest jednak ona dostępna już przy tysiącu dziewięciuset obrotów, a nie dwóch tysięcy dwustu, jak to ma miejsce w wypadku pierwotnej wersji silnika. Wymusiło to zastosowanie nowego sprzęgła o większej średnicy. Zastosowano tutaj sprzęgło M F Z czterysta trzydzieści Z A H S z tarczą o średnicy czterystu trzydziestu milimetrów oraz hydraulicznym wspomaganiem. Elementy te również wywodzą się z pakietu Dana M dwa firmy Excalibur. Przeprowadzone modyfikacje, jak i również remonty samych maszyn mają, zdaniem przedstawicieli zakładów z Grudziądza, przedłużyć resurs Dan w Wojsku Polskim o nawet dwadzieścia pięć lat. Bez wątpienia imponujące jest tempo prac, począwszy od decyzji z dwa tysiące osiemnastego roku do prezentacji pierwszego egzemplarza na tegorocznym M S P O. A warto dodać, że sam pojazd był gotowy nawet wcześniej, bo już na początku tego roku. Bez wątpienia było to możliwe dzięki po prostu zastosowaniu już istniejących rozwiązań, które Czesi oferują swoim klientom eksportowym w ramach pakietu Dana M dwa. Sam pakiet wywodzi się z wcześniejszego Dana M jeden M, którego egzemplarz był prezentowany w dwa tysiące piętnastym roku, także na Międzynarodowym Salonie Przemysłu Obronnego. Co ciekawe, pojazdy w wersji M jeden M zostały nabyte między innymi przez siły zbrojne Azerbejdżanu, więc nie mówimy tutaj o produkcie, który jest niesprawdzony. Nie znamy natomiast, podobnie jak to miało miejsce w wypadku modyfikacji T siedemdziesiąt dwa na stanie Wojska Polskiego, ilości pojazdów, które ostatecznie zostaną zmodernizowane. Być może, tak jak w wypadku siedemdziesiątek dwójek, wszystko będzie zależeć od kosztów związanych z naprawami leciwych już dosyć pojazdów. Pakiet jednak nie ingeruje w ogóle w główne uzbrojenie, tak więc donośność zostaje ta sama na poziomie około dwudziestu pięciu kilometrów. Jednak nie takie było założenie programu modyfikacji armatohaubic Dana w Wojsku Polskim. Chodziło przede wszystkim o dotrwanie do rozpoczęcia wdrażania w służbie armatohaubicy Kryl, następcy Dan w Wojsku Polskim. Programu, który od wielu lat zalicza kolejne poślizgi ze względu na zmianę wymagań, jakie stawia wobec niego Wojsko Polskie. Program Kryl ma zresztą wejść w kolejną fazę już produkcyjną w okolicach dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, kiedy to mają się zakończyć badania techniczne. Powstaje więc pytanie, czy dosyć spory jednak zakres prac modyfikacyjnych obejmujących także wymianę kabiny nie został przeprowadzony o wiele za późno, skoro produkcja Kryla ma się rozpocząć w perspektywie dwóch trzech lat.
To sytuacja podobna do tej z już potwierdzoną zresztą modernizacją B W P jeden. Z jednej strony niby jest to dobry krok, ale jeśli przyjrzeć się na moment zawarcia umów rozpoczęcia prac i porównać z postępami prac nad ich następcami, ciężko nie dojść do wniosku, że jest to jednak mimo wszystko działanie już o wiele spóźnione. I prawdopodobnie mimo wszystko bardziej powiązane jest z sytuacją finansową M O N u, który jest w stanie zabezpieczyć wyłącznie o wiele mniejsze kwoty na na przykład modyfikację starszego uzbrojenia, niż naraz dźwigać kilka dużych kontraktów. Przede wszystkim mowa tutaj o zamówieniach na systemy Patriot oraz podpisanej niedawno umowie na samoloty F trzydzieści pięć. I to mimo faktu, że budżet wojska z roku na rok ma się stopniowo powiększać o kilka miliardów złotych rocznie. Ja na koniec tradycyjnie zapraszam Was do ocen, komentarzy, dyskusji na moim kanale. Jeśli jesteś nowy, serdecznie zapraszam Cię także do subskrypcji oraz kliknięcia przycisku notyfikacji znajdującego się pod filmikiem, abyś był na bieżąco informowany o nowych materiałach. Koniec transmisji.